Gładka skóra twarzy to jest skóra twarzy bez włosków. A w pozbyciu się zbędnego owłosienia pomoże mi ten gadżet. To jest depilator do twarzy. Zobaczcie, jak go otworzyłam, ma bardzo małą głowicę i kiedy go włączę, to ta głowica obraca się albo w jedną stronę, albo w drugą. Ułatwi nam to depilację różnych części twarzy. W zestawie poza depilatorem mamy również takie lusterko. Jest to lusterko powiększające z dodatkową lampką, dzięki której zobaczymy dokładnie, czy wszystkie włoski wydepilowałyśmy, albo czy jeszcze nam coś tam do wydepilowania pozostało. Mamy jeszcze szczoteczkę do czyszczenia depilatora, bo jak wiadomo, bardzo często po depilacji tutaj w głowicy pozostaną nam różne włoski, a dzięki tej szczoteczce bardzo szybko i sprawnie pozostałe włoski sobie wymieciemy. Do tego urządzenia dołączone są dwie końcówki. Jedna z nich to jest końcówka do czyszczenia twarzy, a druga to jest końcówka silikonowa do delikatnego, rewitalizującego masażu. Teraz spróbuję wydepilować sobie tym depilatorem brodę. Skorzystam z dołączonego do zestawu lusterka. Podświetlę się lampką. O, to jest lusterko bardzo powiększające. Włączam depilator i delikatnie staram się usuwać włoski. Powiem Wam, że dzięki temu lusterku i podświetleniu widzę włoski, których totalnie nie widać na co dzień. Uczucie depilacji jest bardzo podobne jak przy depilacji większym depilatorem, jednak czuć, że ta głowica jest delikatniejsza. I w ten sam sposób, w który depilowałam brodę, mogłabym wydepilować na przykład okolice brwi, albo policzków, albo na przykład wąsik nad górną wargą. Ten depilator jest bardzo delikatny i jeżeli teraz na brodę nałożę jakiś nawilżający, lekki krem, to do jutra po depilacji nie będzie śladu.